Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
10 listopada 2022, 13:14 Est. Mycie samochodu jest najczęstszą usługą konserwacyjną, którą należy wykonać. Pomaga zachować nieskazitelny wygląd pojazdu i chroni go przed uszkodzeniami, które mogą być spowodowane przez zanieczyszczenia zewnętrzne. Dlatego zawsze myj swój samochód i staraj się nie pozostawiać go brudnego zbyt długo. Na szczęście, jeśli nie masz czasu lub po prostu nie chcesz wykonywać tej pracy samodzielnie, istnieje wiele opcji, w których możesz zabrać swój samochód do mycia. Wiele osób i myjni samochodowych może umyć samochód i pozostawić go czystym. Należy jednak zachować ostrożność, ponieważ istnieje wiele usług, które umyją samochód, ale ich metody mogą go uszkodzić. Oto trzy usługi myjni samochodowych, które mogą uszkodzić pojazd. 1. Szczotki ze sztywnym włosiem. Niektóre staromodne centra serwisowe używają szorstkich szczotek zamiast miękkich ściereczek do mycia pojazdów. Kłujące włosie może pozostawić niewielkie rysy na wykończeniu, zwłaszcza jeśli jest to starszy model samochodu z lakierem jednostopniowym. Mogą również zniszczyć cienką warstwę powłoki, która zapewnia połysk i chroni warstwę koloru w nowszych modelach. Zbyt duże ciśnienie wody. Niektórzy uważają, że automatyczne myjnie samochodowe są najlepszą opcją, ponieważ wykonują cały proces bez użycia rąk. Jednak mogą one powodować rozdarcia lakieru i rozerwanie szwów powłoki winylowej, ponieważ do mycia samochodów używają strumieni wody pod wysokim ciśnieniem. Regularne korzystanie z tych usług skróci żywotność zewnętrznej warstwy farby. 3. Brudna woda. Wiele myjni samochodowych korzysta z wody pochodzącej z recyklingu, która nie jest wolna od zanieczyszczeń. Kiedy więc myją go myjką wysokociśnieniową, w rzeczywistości piaskują go i przyspieszają proces woskowania w celu usunięcia farby. Możesz być zainteresowany.